Witam Was gorąco w dosłownym i przenośnym tego słowa znaczeniu w 15. już odcinku naszego projektu Boredom Busters. Jest to już trzeci tydzień, odkąd jesteśmy z Wami i mamy ogromną nadzieję, że to, co robimy, podoba Wam się i że czerpiecie z tego wiedzę. W dzisiejszym odcinku chciałabym podzielić się z Wami informacjami na temat liczby mnogiej. Temat wydaje się dość podstawowy, ponieważ większość z nas wie, że liczbę mnogą tworzymy w języku angielskim poprzez dodanie literki S. Jednak na tym się to nie kończy i mam nadzieję, że również osoby bardziej zaawansowane znajdą w dzisiejszym odcinku coś dla siebie i coś, czego jeszcze wcześniej nie wiedzieli. Dla tych z Was, którzy trafili tu być może po raz pierwszy, ja nazywam się Meg Turner i jestem właścicielem szkoły ProLanguage Limited, która stacjonarnie znajduje się w Barnsley na północy Anglii oraz w Milton Keynes pod Londynem. Jeżeli nie mieliście okazji jak dotąd obejrzeć naszych wcześniejszych filmów, gorąco Was zachęcam do powrotu do nich. Każdego dnia tematycznie przygotowujemy dla Was inne mini lekcje. Natomiast szkoła ProLanguage to nie tylko szkoła języka angielskiego, ale również szkoła języka polskiego dla dzieci dwujęzycznych, gdzie na profilu ProLanguage Kids nauczyciele języka polskiego codziennie o godzinie 13 do końca kwietnia przygotowują dla Was bezpłatną wartość w formie filmików dla dzieci i dla dorosłych. Zachęcamy do odwiedzenia naszego drugiego profilu. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam o zasadach tworzenia liczby mnogiej w języku angielskim. Pomyślicie sobie, o czym tu mówić? Dodajemy literkę S i już mamy liczbę mnogą. Otóż w większości przypadków tak. Natomiast jeżeli chcemy poznać ten temat wyczerpująco, istnieje wiele wyjątków oraz wiele zasad dotyczących tego, jak zapisujemy liczbę mnogą, również jak ją wymawiamy i właśnie na tym chciałabym skoncentrować się w dzisiejszym odcinku. Końcówki liczby mnogiej wymawiamy na trzy sposoby: jako s, jako z i jako ism. Po spółgłoskach bezdźwięcznych, na przykład cat, mówimy cats, czyli s. Po spółgłoskach dźwięcznych i samogłoskach, na przykład dog, dogs, wymawiamy z. Natomiast po spółgłoskach syczących s, z, sz, cz, ż, dż, mówimy is, kiss, kisses. Spróbujcie teraz sami wypowiedzieć słowa w liczbie mnogiej, które pojawiły się na planszy, uwzględniając trzy opcje wymowy końcowego s. Niektóre rzeczowniki, które zakończone są na literkę f albo fe, w liczbie mnogiej zamieniają się na ves. Takim przykładem będzie na przykład wife, wives, roof, roofs, leaf, leaves, half, halves i tak dalej. Tutaj pozostawiam po raz kolejny kilka słów, do których chciałabym, abyście po zakończeniu filmu wrócili sobie do niego i pisemnie poćwiczyli zamienianie końcowego F lub FE na VES. Jeszcze inne rzeczowniki mają zupełnie nieregularną liczbę mnogą, czyli właśnie nie dodajemy do nich S. Takim powszechnym przykładem jest słowo dziecko, child, natomiast dzieci to children. Do innych przykładów należą goose, czyli gęś, Man, czyli mężczyzna, mouse, czyli mysz, tooth, czyli ząb, louse, czyli wesz, ox, czyli wół oraz woman, czyli kobieta. Liczby mnogie od tych słów to child, children, goose, geese, man, men, louse, lice, mouse, mice, ox, oxen, tooth, teeth, woman, women. Kolejną grupę wyjątków stanowią rzeczowniki, które mają taką samą liczbę pojedynczą i mnogą. Do przykładów tutaj należą sheep, fish albo swine. Tutaj w przypadku słowa fish czasami możemy spotkać się z odmianą fishes i wtedy chodzi o zaznaczenie określonej liczby osobników okazów, na przykład three fishes.
A fish, czyli ryba, oraz fish, czyli ryby. A sheep, owca, sheep, owce. A deer, sarna, deer, sarny. A salmon, łosoś, salmon, łososie. A trout, pstrąg, trout, pstrągi. A grouse, głuszec, grouse, głuszce. Oraz a series, szereg, series, szeregi, serie. A means, środek, means, środki, sposoby. A species, gatunek, species, gatunki. Fruit, owoc, fruit, owoce. Rzeczownik fruit jest o tyle charakterystyczny, że w liczbie mnogiej występuje tylko w formie przenośnej. Czyli jeżeli chcecie na przykład powiedzieć, że jedzenie owoców po obiedzie jest niezdrowe, to mówimy eating fruit after dinner is unhealthy. Natomiast jeżeli macie na myśli to są owoce twoich wysiłków, wtedy możemy zastosować formę mnogą. These are the fruits of your efforts.
Ciekawym przykładem jest również słowo pence. Rzeczownik penny ma regularną liczbę mnogą, pennies, która oznacza poszczególne monety, oraz nieregularną formę pence, oznaczającą sumę pieniędzy. Wiedzieliście o tym? Najciekawszą sekcją dotyczącą liczby mnogiej są rzeczowniki złożone, czyli standardowo składają się one, jeden rzeczownik składa się już z dwóch rzeczowników i tutaj trzeba podjąć decyzję, który człon lub czasami obydwa będą tworzyć liczbę mnogą.
Rzeczowniki złożone przeważnie tworzą liczbę mnogą od drugiego członu, czyli na przykład an armchair, czyli fotel, armchairs, fotele. Niektóre z takich rzeczowników jednak tworzą liczbę mnogą od pierwszego elementu, na przykład a passerby, czyli przechodzień, passers by, albo a father-in-law, czyli teść, fathers-in-law. A niektóre wyjątkowo tworzą liczbę mnogą od obydwu części. Woman doctor, women doctors.
Popatrzcie na przykłady.
A brother-in-law, two brothers-in-law. A backbencher, two backbenchers. A bookshop, two bookshops. A manservant, two manservants. A tablecloth, two tablecloths. A windmill, two windmills. A railway carriage, two railway carriages. A sister-in-law, two sisters-in-law. A stepmother, two stepmothers. A shoemaker, two shoemakers. A woman writer, two women writers. And a passerby, two passers-by.
Niektóre rzeczowniki oznaczające miary albo liczbę sztuk w liczbie mnogiej mają taką samą formę jak w liczbie pojedynczej. Są to zwykle słowa takie jak dozen, ton, stone, score. Popatrzcie na przykłady. W zestawieniach typu a two-hour recording rzeczownik występuje w liczbie pojedynczej, mimo że towarzyszy mu liczebnik wyrażający liczbę mnogą. Popatrzcie na przykłady w zdaniach. I bought a six-volume edition of Shakespeare's plays. It's a 15-stone box. It was a six-cylinder Morris. These are huge 10-ton lorries. It was a four-story walk. They had a 5-mile rest. He was given a 5-day leave.
Natomiast czasami mamy do czynienia z sytuacją wręcz odwrotną. Nie zawsze końcówka s oznacza liczbę mnogą. Popatrzcie na przykłady. Końcówkę s w liczbie pojedynczej mają rzeczowniki news, means. Na przykład zadajemy pytanie: what means of transport do you use to get to work? Jakiego środka transportu używasz? Liczba pojedyncza. Works w znaczeniu fabryka, barracks oraz nazwy niektórych nauk, chorób i gier. Niektóre rzeczowniki występujące wyłącznie w liczbie mnogiej to goods, thanks, valuables, scissors, trousers albo braces.
Do tej grupy będą należały również nazwy niektórych nauk, które pomimo końcówki s charakterystycznej dla liczby mnogiej występują w liczbie pojedynczej. Na przykład matematyka to zawsze mathematics, fizyka physics, polityka politics. Mówimy politics is an interesting subject, czyli polityka jest ciekawym tematem. Mathematics is taught very well in the school. Matematyka jest dobrze wykładana w tej szkole, ale uwaga, słowo statistics występuje jako rzeczownik w liczbie pojedynczej, gdy oznacza naukę, ale jako rzeczownik w liczbie mnogiej, gdy oznacza dane statystyczne. Czyli na przykład statistics is an important subject in my school, czyli statystyka jest ważnym przedmiotem w mojej szkole. Mamy tutaj is po tym słowie.
Ale the statistics of road accidents in the last 5 years are very depressing, czyli statystyka wypadków drogowych w ostatnich 5 latach jest bardzo przygnębiająca, ale mimo polskiego słowa jest, w angielskim używamy tutaj are. Istnieją również dwa rzeczowniki, które dotyczą naszej sytuacji finansowej i również zawsze występują w liczbie mnogiej. Są to słowa earnings, czyli zarobki, oraz wages, czyli pobory.
Istnieją też rzeczowniki, które nigdy nie przyjmują końcówki s, nie występują w liczbie mnogiej, natomiast w naszym rodowitym języku możemy użyć liczby mnogiej od tych rzeczowników i to powoduje częste błędy językowe. Na przykład chcemy powiedzieć, że uzyskałem bardzo dużo informacji. Słowo informacja posiada liczbę mnogą w języku polskim, informacje, natomiast nie istnieje w angielskim słowo informations. Zawsze musimy powiedzieć, że I received some great information. To samo dzieje się ze słówkiem advice, rada. Nie istnieje słowo advices, więc jeżeli ktoś dał nam dużo rad, to nadal mówimy I received a lot of good advice. I słowo meble. U nas meble są w liczbie mnogiej, natomiast w języku angielskim istnieje tylko opcja furniture, nie istnieje słowo furnitures. Jeżeli czasami mamy potrzebę podkreślenia, że jest to tylko jedna informacja spośród wielu, albo jedna rada, albo jeden kawałek mebla, jeden mebel, wtedy właśnie używamy słowa kawałek, piece. So I received a nice piece of information, albo let me give you a piece of advice. Pozwól, że dam ci radę. Albo this is a nice piece of furniture. To jest fajny mebel, jeden mebel. Więc chcąc zrobić liczbę pojedynczą z rzeczowników, które nie posiadają końcówki s, wykorzystujemy wtedy wyrażenie a piece of.
Ciekawym przypadkiem jest słowo ludzie, czyli people. Oczywiście normalnie jest on utożsamiany z liczbą mnogą, zawsze mówimy people are. Natomiast rzeczownik ten może oznaczać również lud, naród, plemię i wtedy jest traktowany jako rzeczownik liczby pojedynczej. Popatrzcie. The Browns are very nice people, czyli państwo Brown są bardzo miłymi ludźmi, ale the peoples of many countries suffer hunger and disease, czyli ludy wielu krajów cierpią głód i choroby. Ostatnią grupą rzeczowników, jaką chciałabym z Wami omówić, są rzeczowniki obcego pochodzenia. Zachowały one formę liczby mnogiej charakterystyczną dla języka, z którego pochodzą, czyli przeważnie łacińskiego czy greckiego. Przykładem tutaj będzie słowo agenda, bardzo znany przykład w środowisku biznesowym, agenda jakiegoś spotkania. An erratum to jest błąd, natomiast errata to błędy. A crisis to kryzys, crises to kryzysy. A phenomenon to jest zjawisko, phenomena zjawiska. Istnieją też takie rzeczowniki, które mimo formy liczby pojedynczej wyrażają jakąś zbiorowość. I wtedy to, co dzieje się po nich w zdaniu, sprawia, że traktujemy te słowa jak liczbę mnogą. Czasami u początkujących osób wyłapywane jest to jako błąd. Na przykład, gdy zobaczymy zdanie The football team are having breakfast now. Dlaczego drużyna piłkarska, która nam utożsamia się w języku polskim z liczbą pojedynczą, jest łączona ze słówkiem are? Wynika to z tego, że nie oznaczają one jednostki, lecz zbiorowość i dlatego nazywamy je rzeczownikami zbiorowymi. Należą do nich a jury, czyli sąd przysięgłych, sąd konkursowy, a crew, załoga, a team, zespół, a class, klasa, a family, rodzina.
I to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że to, co robimy, ma dla Was wartość. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, Meg Turner.